Siema, witajcie, z tej strony Nurek, a dzisiaj zagramy sobie na mapie Road Runners, czyli tak naprawdę w Crossy Roada w Minecrafcie. Sprawdźmy na samym początku samouczek. Ok. Bierzmy sobie jakąś postać. Na chwilę obecną wszystko zablokowane. Zobaczmy w takim razie, co tam wybierze i nie będziemy mieć żadnej postaci wybranej. A, jesteśmy nikim. Zagrajmy jeszcze raz, może razem postać. Widzę, że mapka jest dość mocno szczególnie jak się gra bez postaci. Dobra, mamy charaktera znowu. W takim razie go wybieramy i lecimy na mapkę. Tryb survival, czy są jeszcze jakieś inne? Tryb multiplayer. Jak gracie z jakim gracie. Powiedzmy, że tego nie skomentuję. Wiem też, że na tej mapie, jeśli to będziemy na przykład postać typu Strider, to może są inne motywy mapy, na przykład Nether, tam End. Chciałbym to też dzisiaj sprawdzić, jak to wygląda, ale na razie te teksturki wyglądają naprawdę obiecująco. Trzeba Szanuję kogoś, kto to cały czas musiał robić. Lecimy po rekord. Będzie. Nie, nie będzie. Będzie. Żadna postać nie odblokowana. Odblokowanie postaci jest doc. Witajcie po krótkiej przerwie. Przyszedł czas odblokować kolejne postacie, więc lecimy znowu na grę. No te animacje naprawdę robią duże wrażenie. Kurcze pieczone. Odblokowałem kurczaka. No to wiemy. Panie kurczaku. O ile się nie mylę, to dodatkowa postać Roshiro. Jakie są sposób niestety jak pokażę. O, tutaj sceneria jest inna. W przypadku zombiaka była noc. Ja chciałbym wam bardzo pokazać, jak wygląda sceneria w przypadku Stridera. Tam jest Nether. Ja jestem noobem w tą grę. A odblokowałem kózkę. Zobaczmy, czy koza ma jakiś świat.
Będzie coś nowego. Dla odmiany. No i jest zima. A muzyczka mi się kojarzy z serwerem 2. Tutaj w tle była tam w lobby. Nie nadal jest. Lecimy po rekord. A za długo stałem na tratwie. Chociaż 4 sekundy można stać. Razem żadnej postaci nie odblokowaliśmy, to lecimy dalej w takim razie. Odblokowaliśmy. Zobaczmy, jaki on będzie miał świat. Alex. Z tego co widzę, to zwyczajny świat. Tutaj opcja patrzenia tego, jak gracz przechodzi grę. To była szybka gra. O, Parka Steve. Czy to miało być coś zimowego? Te rzeczy ludzie potrafią w Minecrafcie zrobić. To dobre kilkaset godzin nad tą gierką spędzić. O, Creepera odblokowaliśmy. Sceneria tym razem pewnie będzie jakaś nocna.
A jak widzę, to są tutaj 3 albo 4 światy. Nether, a zwykły ciemny i ciemny. To aż się normalnie zrymowało. Startujemy grę. No i mamy noc. Raczej zmierzch, bo w nocy ciemniej. Przynajmniej trochę te przeskakujące tekstury, nie wiem, czy to jest spowodowane. Mamy creeper. Aha, fajnie, przeleciałem nad wodą. O, piglin. Oto teraz sobie sprawdzimy, jak wygląda ten nether. Robi wrażenie. Słyszę, że jest tutaj inna muzyczka. To chyba od świata zależne. Jest tych gości, co rajdują wioskę. Jeżdżą withery. Ridery jeżdżą. Strada liderowa. O, mamy Endermana. Fajnie było, gdyby była jakaś opcja superboostów dla konkretnych postaci, tak jak jest to w Roadzie. Tutaj Enderman po prostu zapewne będzie miał serię. Pajączek.
Ale skacze tymi nogami. Fajną animację ma. 49. No tu. Zobaczmy, jak tryb skate'a. A, czyli tego możemy przejść tylko jak gra ktoś. Można by kiedyś spróbować zrobić serwer na tej mapie. Zauważyłem, że im dalej w las, więcej przechodniów na chodzą, samochodów. No hitboxy też odrobinę są niedorobione. Jeszcze ją sprawdzimy i chyba będziemy się kończyć. Byście zobaczyć więcej takich mapek. W ogóle mielibyście jakieś pomysły na mapki, to piszcie je w komentarzach. Możecie sprawdzić sobie też poprzedni odcinek, który pojawił się na kanale z 10 ciekawych seedów, że czy to naprawdę fajnie, ale to już sami musicie sprawdzić. Dajcie znać, jeśli chcecie więcej takich filmów.
Lecimy po tym razem się uda. No i się nie uda. Więc to było na tyle w tym odcinku. I zapraszam do następnego odcinka. I jeszcze warto byłoby wspomnieć o autorach tej mapy. Link do strony z mapą będziecie mieli w opisie. A na mapce możecie sobie wejść na kanały YouTube'owe i Twitterowe tej mapy. Uważam, że odwalili naprawdę świetną robotę. Do następnego. Bye bye.